Projekt realizowany w Kielcach będzie pierwszym takim badaniem w Polsce. Naukowcy skupią się przede wszystkim na zdiagnozowaniu negatywnych wydarzeń z dzieciństwa mieszkańców Kielc, ale nie tylko.
Pandemia pokazała, że może być zawsze takim bodźcem, który budzi pewne traumy, budzi pewne demony, dlatego to porozumienie na ten okres badań, dwuletni okres od teraz czerwca 2021.
Traumy z dzieciństwa przenoszą się negatywnie na funkcjonowanie w dorosłości, na organizację życia społecznego i na zdrowie.
Doświadczenia traumatyczne z punktu widzenia psychologa, lekarza, to jest coś, co wmurowuje się, wbija w pewien sposób, odwzorowuje na naszej psychice, ale w sposób bardzo często trwały i niekiedy nieodwracalny. Oczywiście psychoterapia pozwoli w bardzo wielu przypadkach zniwelować te skutki ujemne, ale jest to generalnie bardzo duży problem.
W pierwszym roku naukowcy przeprowadzą ankiety, wywiady i rozmowy z prawie 1000 kielczan.
Chcemy tymi badaniami objąć cały przekrój wiekowy, nie? I cały przekrój, jeżeli chodzi też o wykształcenie, bo to da nam taką realną, prawdziwą wiedzę na temat tych traumatycznych, negatywnych doświadczeń życiowych i ich wpływu na funkcjonowanie, na zdrowie.
W kolejnym roku trwania projektu opracowane zostaną programy edukacyjne, profilaktyczne i terapeutyczne.
Kierowane do różnych grup, do młodzieży, do dzieci, do dorosłych, których celem będzie ograniczenie skutków tych różnych negatywnych doświadczeń, traum, również tej traumy związanej z pandemią. Co więcej, chcemy sprawdzić, czy te programy działają.
Przygotowane programy będą kierowane do lekarzy rodzinnych, pracowników socjalnych oraz psychoterapeutów i terapeutów uzależnień.